A wiesz gdzie? Miałem na Mikołajki jedną saszetkę Super Zing seria trzecia i trafiłem srebrnego. A jaki to jest? Kostka. To klej. A ja też taką miałem saszetkę, ale Zings inny. Koszulka. Ja też taką saszetkę z trzeciej serii. To był... Jak to? Zapomniałem. Albo... A, tak pamiętam. Już. Ananas. Chłopaki, pomóżcie. Światełka są, ale reszta. Pomóżcie mi. Okej. Chodźcie, chłopaki, trzeba pomóc mojej mamie. Jaka choina. Wyższa ode mnie. No. No to dekorujemy. Zacznijmy od moich wyciętych zinksów. O nie, dwa. Okej. To robimy. Zrobimy tak, żebyście widzieli. Oj, ale ciężkie. Te nicie są takie w samym kolorze. Nie będzie ich łatwo, dlatego chcę zacząć już teraz. O, nie chcę. Nie. To nie chcę w ogóle iść. O, są dwa, ale resztę trzeba dalej. Postawię tak, żeby było widoczne. Okej. Potem będziemy dekorować bombki. Najpierw najtrudniejsze zinksy do powieszenia. Maniunia, to jest bardzo długie. Takie dekorowanie choinki. O, powieszone. Teraz bomby. Tutaj powieszę taką bombę.
O, gotowa. Proszę, no powiesiliśmy. Nie, gdzie ona jest w ogóle? A, nieważne. O, powieszona, nawet sama zrobiona. No, niunia. Ja tutaj ustawię. Dobrze. A w ogóle po co ta gumka tu? Ej, to chyba do gwiazdy. Ja nie jestem taki pewien. Uważajcie, te bombki są takie przezroczyste. A raczej takie szklane. Trzeba na nie uważać, żeby nie pękły. Ale mi się podobają te zinksy. No mi też. O nie, bomba! Prawie by się zniszczyła. Uważaj się najlepiej. O, ojejku, prawie by spadnie. Okej, wszystko gotowe. Nie, jeszcze to. I gwiazda najlepsza świata. Świetnie, gotowe. Tylko została na górze gwiazda. To jak się robi? Okej. Na górze jest gwiazda. Możemy już zapalić lampki. O, gotowa. Zobaczcie. Świecą. Nasze lampeczki. Możemy już zacząć wiesić gwiazdę. Patrzcie, widzowie. O, widać? O, okej. Świetnie. A, znów nie widać? No zdecydujcie się, czy widać, czy nie. Robimy tak. A, nieważne, sam to zrobię. Bo przez kamerę się nie da. Zobaczcie, jest gwiazda. Joko udekorowana choinka, proszę pani. O, jaka piękna. Dobra, trzeba ją tutaj postawić, ale zróbcie jeszcze porządek. Robimy, chłopaki, porządek. Zrobiony porządek. Dobra, to trzeba choinkę tutaj postawić. Oj, ojej, kuś. Ten kwiatek pani nie chce nam postawić. O, lepiej.
Ten liść ci przeszkadza. Kwiacie. Przestań. To nie jest śmieszne. Chyba jest zazdrosny o tą choinkę. Wszystko gotowe. Dobra, jest już wieczór. Idźcie się kąpać, myć ząbki i do łóżek. Dyzio, a dlaczego Darek nie będzie z nami w święta? Bo jest chory, ale dostanie prezenty w moim domu, Julki i jego domu. Prosto tak. Więc nie będzie. Dobra, śpimy. O maniunio. Myjmy. Nagle w nocy przyszedł Mikołaj. O, o, o. Schowam tutaj prezent, tutaj prezent, tutaj prezent. A ten duży to niestety nie zmieści się w choince. Nie mają takiej dużej? Ach cóż, ten prezent będzie o tutaj. Okej. Lecę do innych dzieciaków, które są grzeczne. Był już ranek. Mikołaj wraca do domu. A już wszystkie grzeczne dzieci dostały prezenty. <gasps> Są prezenty, są prezenty! Jejkuś, dla kogo ten wielki? No właśnie, dla kogo? Cóż, dowiecie się po Wigilii. Do Wigilii, po Wigilii? No nie. Godzin później. Wszyscy już skończyli Wigilię i będą mogli otwierać prezenty. Najpierw o te prezenty są najmniejsze. Ta kula jest dla ciebie, mamo. Jaka piękna jest nawet Mikołaj, zobaczcie. Zrobimy tak i widzicie? Takie proszki tęczowe. Nie wiem, co to jest. To jest dla Dobromira. Co ten Mikołaj mi dał?
Trzy modele autek. Złoty jest nawet. Hot Wheels. Lubię Hot Wheelsy. Dla ciebie, Dyzio, karty. Karty? <gasps> Będę grał z Darkiem. Żeby mu się nie nudziło podczas, no, jak wy to mówicie, choroby jego. A ja dostałem ten wielki. O matko, chyba bardzo grzeczny byłem. To kalendarz adwentowy Hot Wheels. Co ten Mikołaj? Bogaty jest. Stać go było. Jest wielki. Ale jest już po Wigilii. Cóż, możesz go otworzyć? Teraz, dzisiaj. Dzisiaj. Wszystko. No naprawdę. Są tutaj auta. Zobaczcie, będą tutaj auta. Same auta. Dwójeczka. Zobaczcie, to są sanki. Super. Ej, poczekajcie. Tu nie ma żadnych aut tylko. Są jakieś inne rzeczy. Ta jest wielka. Rampa! Super! Taka śnieżna, zobaczcie, będzie skakał. Widzicie? Resztę sobie otworzę później. W następnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie. Następny odcinek. A po tym odcinku, co otworzę wszystko, będzie sylwestrowo. To trzymajcie się. Hej, Dobromir, a twoje auta skaczą i założą sanki? Spróbujmy. Koniec.